Dawno tu nie byłam. Wszystko pozmieniane, słuchajcie. Teraz półeczki w ogóle w innym miejscu, czyli w każdym Pepco pozmieniali. Niebieski, półki hitowe i tak po całości dzisiaj, po całości. No i jest jakaś fajna nowość, ale... Aha, to jest... Co to jest? Mata do prasowania. Fajna sprawa, zobaczcie. Na stół. sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Ekstra rozwiązanie. Trzy dyszki. A, dobra. Nie oddaliłam. Teraz widać? No. Bardzo, proszę. Bardzo fajne to jest. Też bym brała. No nie, chyba muszę wziąć zakupy do samochodu. No nie wiem, dobra, nie chcę mi się tak chodzić. Ach. osiem złotych, ale to znamy, nie? Przypomnijmy tylko cenę. dwadzieścia pięć te większe. Nie no, nowości jakieś. Czy to jest nowe? pięć złotych. Może i nowe. Przed chwilą byłam w Deals i mówiłam, że w Pepco nic nie kupuję, więc <laughs> mogłam wybrać najpierw Pepco, a tu już bym to brała, no. Ale potem z zakupami nie wejdę, nie? Na przeglądy. Także dobra. Zróbmy przeglądy, a potem po prostu wrócę i sobie wezmę to, co chcę. To jest fajne też. piętnaście złotych. Ekstra. To jest na rzep, no, można sobie wyprać. No, też bym wzięła. Ściereczka za sześć złotych. Mhm, ale nowości. osiem. Szczota osiem, ale szczoty znamy. osiem. No i fajne zestawy w ogóle. Dla mnie nowość, nie wiem jak dla was. Cena dwie dyszki. Co myślicie? Od razu do kompletu szczota na kiju. A szczota na kiju trzy dyszki. W zestawie tak. To jest zestaw i kij, i szczota. Dobra, lecimy dalej. Półki hitowe. O, tutaj jest też coś nowego. Taka ściągaczka za dyszkę. Konkretna guma. Ale do czego to? Do tego zestawu? Nie wiem. Piszcie, jak wiecie. O, fajne w ogóle wieszaki, ale ekstra. Trzy sztuki metalowe z takim drewienkiem za dwanaście złotych. No, co myślicie? No i te kolorki, te kolorowe dla dzieciaczków. Z misiem i z kaczorem Donaldem i z myszką Miki teraz na promce. sześć złotych. Ile tu jest? dwa, cztery, sześć. Nie, pięć. Źle policzyłaś, babo. <laughs> Skrzyneczki, ale to znamy. To może nie. Wracamy tutaj. I tutaj widzę fajne zestawy. Proszę bardzo.
No. Każdy w tym samym kolorze? Tak. W sensie chodzi mi o zawartość, nie? Gąbeczki się różnią, tak. Różne kolory gąbeczek. A szczotek? Nie, szczotki tylko niebieskie, z końcówką niebieską. I już patrzymy cenę. Dwie dyszki. Plastik, no nie? Taki zwyklaczek po prostu. Kosza do stawu. Dwie dyszki, dziesięć litrów. I tutaj większy, ale go nie wyjmę. No nie, bo za duża rewolucja wyjdzie, także nie. Dobra, jest jeszcze jakaś szczota. osiem złotych. Taka trz, niezła nawet. Do rączki. O, jeszcze jakaś nowość. Taki kapelutek. <laughs> Zobaczcie. No nie? Kapelusz jak nic. Za pięć złotych. Taki motocyklowy. Tak mi się skojarzyło. <laughs> Okej. Już sobie odwiesimy. Ale tu przyjemnie wieje. Od góry, klima. Dzisiaj tak ciepło w Gdańsku. Ponad dwadzieścia stopni. Fajne też te rogówki takie. pięć złotych koszyczki. Mhm. Dla przypomnienia tylko może jeszcze ta cena, co? To tych zestawów siedemnaście. Czyli te nowe droższe, dwie dyszki. Do sprzątania cztery dyszki, ten taki mop. A zwyklaczki? A sobie podejrzymy, o co nam zależy. Zwyklaczki sześć złotych. Dobra, to tu mamy wszystko. Ale jeszcze są tutaj fajne zestawy ściereczek. Kolorystycznie mega. Moje kolory, dyszka. Dwa, cztery, pięć sztuk. I od razu gąbeczki kolorystycznie. trzy złote, trzy sztuki. Tutaj jakiś, to jest chyba na szczotkę, nie? Uchwyt. pięć złotych. Samo przylepny, tak, uchwyt na szczotkę. Yy, gdzie to jest na pięć? pięć. Gdzie to jest? pięć. Okej. No to lecimy dalej. A, o, te rogówki w ogóle są jeszcze w takich kolorach. Czyli białe, takie i takie szare. No nie wyjmę, bo siedzi, nie? O, chociaż, no nie. No tak, różek. <laughs> Dobra. I, i nic, idziemy dalej. Czy to będzie, czy to będzie nowość? Jak coś, to dwa kolorki. dwanaście złotych. Dla przypomnienia cena, sznur trzy złote. Ile to jest metrów? Już wam mówię. Mm, nie mam. dwadzieścia, dwadzieścia metrów. Tylko w takim kolorze. Jak coś. Klamerki sześć złotych i powyżej cztery.
To też fajne organizery, ale one, one chyba wróciły, no nie? Bo one już były w Pepco, z tego co kojarzę, pięć złotych. Można wszystko, i szczoteczki, długopisy, i sztućce, i pędzle do makijażu. Fajnie, że obrazkują takie etykiety, bo tak człowiek by nawet nie pomyślał, że tyle zastosowań, nie? O, i wróciły jeszcze takie organizery. siedemnaście złotych. Dawno ich nie widziałam w Pepco. Czekajcie, jest jakiś pomarańcz na wycieraczce. Gdzie jest cena? Tu jest cena. Cena dwanaście złotych. No i te zwyklaczki. osiem złotych one chyba, nie? Ale czekajcie, bo tu jest coś. O, co to jest? dziesięć litrów. Co to jest? To jest jakaś zatyczka do kosza? Pokrywa, tak, do kosza. Dobra. Ale czekajcie. O, właśnie bym zgubiła znowu mój pierścionek, serio? Zobaczcie, tu jaka jest nowość. Nie widziałam nigdy takiego kubła na pranie. Chyba. Co myślicie? Gdzie tu jest cena? Ale dzibdzioki. Czekajcie. Trzy dyszki. Dobra. Co myślicie? Jeden, jedyny. Tak się prezentuje. O, i tutaj jeszcze takie organizery. Ale one już były. Ale przypomnijmy tylko cenę. piętnaście złotych. I one są takie, o, zamykane, nie? Tak. Zamykane. Zobaczcie, wszystko wróciło. Ostatnio robiłam przegląd. I tutaj w tym Pepco też dostępne. Nawet ta misa. Ekstra są te misy. osiem dyszek też wróciła. O, i tutaj coś jest fajnego. Jaka cena? pięć dyszek. Ale fajnie to Pepco teraz po tej organizacji nowej. O, zobaczcie. Tego nie było z przykryciem. Za trzydzieści pięć złotych. No, nowość. To pokazywałam wszystko, ale tego nie. Także doszło jeszcze z przykryciem jak coś. Promki, ale to mówiłam po przecenie te patery. Ostatnio, czy to w każdym Pepco przecenione. Ładne kosze, mega. Nie wiem, czy to jest nowość. Dla mnie nowość. Ten największy, czterdzieści złotych. No, dla mnie nowość. Mhm. I mniejszy. Średni, trzy dyszki. I najmniejszy dwadzieścia.
Kolejne pojemniki. dwanaście, w sensie tam były kosze, tu pojemniki. dwanaście złotych. Dla mnie nowość. Jeszcze piętnaście taki kwadracik. Ewentualnie w takim kolorze. Który kolor fajniejszy? Piszcie. Ani ceny, ani, ani nazwy. O, właśnie o tym mówię. No niesamowity wybór kwiatów w Biedronce, ale fajna Biedronka. No dawno tu nie byłam. Mega. No to będę w części zaglądać, ale to nie wszystko. Już tutaj obok jest taki fajny regalik z żywym, kwitnącym kwiatuszkiem, także już sobie je zobaczymy. Tylko pani tutaj stała i nie chcę przeszkadzać, nie? Zobaczcie, takie ogrodowe plastiki. Taki inny kształt w ogóle, no nie? Całkowicie inny. Nie mam ceny. Nie mam. Tak? Czy tu jest? Nie ma. Także czytnik naprzód, ale z takim krzesłem nie bardzo, nie? Jest tutaj gdzieś cena? Nie ma. Także jak znacie cenę, napiszcie w komentarzu. To jakiś, co to jest? To jest chyba do węża ogrodowego, co? Tutaj się podłącza, a tutaj co, leci woda? Chyba tak, ale fajne. Aha, te lampy solarne dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także, no nie wiem, czy akurat taki kwiat, ale coś na pewno. Choruję na te maliny z Biedry, ale to już mówiłam, nie? Jak będą, to muszę sobie ogarnąć. Co to jest w ogóle? Aha, taka rozciągana ta kratka, żeby sobie bluszcz tutaj, ewentualnie jakiś kwiat mógł się piąć. Fajne to. A wymiar sześć na dwa? I jeszcze, aha, co to jest? A, bo to jest coś takiego? To nie, w sensie to sobie można kupić takie, o, z takim sztucznym pnączem. Ile to? piętnaście złotych. No dobra, fajne też tutaj te płotki. Ile te płotki? dwadzieścia pięć złotych, dwa metry. Czekajcie. No, ekstra. Jak to na obrazku wygląda? O, to jak teraz. Jakieś domki dla owadów? Tak. dwadzieścia pięć złotych.